It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Hej, witam was w kolejnym odcinku z Elsword. W tym odcinku gram dzielnicę handlową. Gram to, sam, gram to sama z dwoma pomocnikami. I tak szczerze na Luicielu gram to pierwszy raz. Ej, dobra, bo ja gram tym touchpadem, bo myszkę gdzieś dałam, a to coś mi się przy... Ja chcę oddalić, dobra. Yy... Ej, dobra, ja się tu spalę, bo już nie pamiętam, jak to jest. Ej, fajnie ci pomocnicy. Tacy pomocni ci pomocnicy, nie? Czy tylko mi się tak wydaje? Ja nie mogę sam wyskoczyć. Dobra. Okej, dobra. Ile to ma podetapów? Okej. Gdzie ja jestem? Aha, bo tam jest dziura. Ej, no znowu spadłam. Ej, czemu no? Ej, dobra, bo ja się boję, bo mi się pomocnicy zaraz um umrzykną se. Ej, no czemu spadł? No nie spadaj. Nie umieraj. Ej, no ale jak oni mi umrą przed bossem, to co to będzie? <gasps> Nie! Ej, oni mi umarli? Proszę, powiedzcie, że nie. Ej, czemu one, oni tak se spadają cały czas? Ja wiem, że oni tak jakby za mną łażą, ale jak ja spadnę, to po co oni się zrzucają, nie? Oj, oj, oj. Ja nie chcę, żeby oni mi umarli przed bossem, bo będzie kiepsko. Bo ja gram sama, a mam trzy życia. Czyli no wiecie, bez ludzi takich żywych, którzy mają życie i się mogą odrodzić. O, dobra, ja mam pełne życie. Szkoda, że im się nie naładowało. Chyba że się naładowało, nie. O, moja skrzyneczka. Ej, dobra, rozwalajcie, bo ja sobie skrzynkę <laughs> rozwalę. Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu. Okej. A właśnie, może zauważyliście, że dawno nie nagrywałam. Ej, dobra, jak ja mam sobie wyjść tędy? Dobra, że dawno nie nagrywałam, to z powodu yy, zepsutego internetu. Yy, no nie miałam dostępu do netu przez jakiś czas, bo nam się popsuł. Nie wiem czemu, ale się popsuł, nie miałam neta i tak dalej.
Czy no, w... miałam tylko taki na komórce już ten... To już taki, wiecie... No już nie taki do komputera. Ej, dobra, cały czas... O, mają całe życie, jak miło. Czyli przed bossem mnie nie umrą, ja sobie tutaj zbieram. Aha, mimo że nie mam miejsca, dobra. Lepsze czy gorsze? Wyrzuć. Lepsze czy gorsze? <laughs> Dobra, później to się to załatwi. No rozwalaj to, czemu tak zbiegniesz? Ojej, to poleciał. Ej, dobra, rozwalamy, rozwalamy. Aha. Dobra. Co tam? Co, że tak mi się oddaliło, co tam się dzieje? Ej, dobra, czemu ja... Jakby ekran mi się przekręcił, coś tam się ma stać, czy coś? Tak coś mi nie pasuje. To... Aha, dobra, ja w drugą stronę tak niż ten. Aha, po prostu takie oddalenie jest, jak tu jestem, to. Aha, i tam jest dziura. Fajnie, to jak ja mam go dorwać? Ja no nie spadajcie! Dobra, już myślałam, że prosto w przepaść spadnę. Ale na szczęście nie, bo żyję. I dobra, ja coś muszę zebrać, tylko sobie tu. Dobra, wyrzucam. Uwaga, uwaga, to. Nawet nie wiem, czy to było lepsze, czy gorsze, ale dobra. Ej, i mi zniknęło. <laughs> Jakie szczęście, nie? Ej, dobra, siostra mi włazi do pokoju. Słyszeliście? A, moja siostra mnie rozproszyła. To jest malutka. Ej, oni znowu mi umierają. Ej, ja nie chcę spaść do dziury, bo oni spadną za mną i mi umrą. Oni mają żyć, jasne? Mają mi pomóc przy bossie, bo ja nie chcę się sama z bossem męczyć, sorry. Ej, dobra, ja... Kurde, ja robię wszystko, żeby nie spaść. Dobra, on se spadł. Dobra, już myślałam, że ja spadam, Jezu. O, jestem gigantem, jestem małym gigantem. Ej, co tu ten pyromyran robi? Pyromyran, Jezu. Ej, dobra, ale jestem większy. O, właśnie, ja tego nie użyłam. Czemu? Czemu? Ja nie wiem.
I znowu w drugą stronę atakuję. Dobra, i już po tym człowieku. Człowieku kształtnej istocie. Aha. Dobra. Chyba tu nic nie widzę. O, już bosik. Jak miło. A ja nawet nie wiem, jaki tam był. Taki Aladdin? Czy ten taki mały, ten rycerzyk taki? Nie, Aladdin. Aha, rycerzyk i Aladdin, <laughs> dobra. Springan. Tylko ja nie pamiętam, co się dzieje, jak on się zmienia w Aladyna. Ej, dobra, ja to sobie w drugą stronę atakuję. I Aladdin co ja to robi? Mroczna kula, zniszczę szybko, zanim zbudzi się Springan. No i się nie zbudził. To teraz się zaraz zbudzi, tak? No i widzicie, tak się martwiłam, że, że, że ze mną nie dotrwają do bossa i co? I jakoś są. I teraz... Tak! Tak jest! Dobra. To już na dzisiaj tyle. Wiem, że może spodziewaliście się dłuższego odcinka, bo długo nie nagrywałam i tak dalej. No ale jest tylko ośmiominutowy, jak tam dodam początek i tak dalej, to może będzie trochę dłuższy. Ale dobra. To w tym odcinku to na tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i do obejrzenia po, y, y, starych odcinków. No, dobra, to pa!